Cześć, witajcie z tej strony Kuba jeden Kuba. Dzisiaj w nietypowej scenerii, ponieważ witam was w namiocie, dlatego że testujemy chińskie gadżety i pierwszy gadżet właśnie z tym namiotem jest związany. Gadżet ten kosztuje dwanaście dolarów i dostajecie ode mnie na niego rabat aż dwadzieścia procent z kodem B G Kuba jeden Kuba zero pięć. Rozpakujmy to sobie.
Tadam!
O, coś.
Wygląda jak żarówka.
Ja już to chyba zepsułem.
I to jest żarówka.
No, to jest e, tak w zasadzie zbiornik taki dyfuzyjny. Mamy tutaj kilka trybów świecenia. Nie jest to bardzo mocne, zwłaszcza że jest dzień, więc wy tego nie widzicie, bo tutaj jest no dość jasno. W zestawie dostajemy kabelek U S B do tego, ładuje się to na pięć woltów, więc nawet z powerbanka możecie to po sobie podładować. Jest jakaś dziwna, taka okrągła. Jest tutaj taka pomarańczowa zaślepka, jest odporna na zachlapania, tak samo jak zresztą włącznik, też jest gumowy. Na samym pudełku wszystko jest po chińsku, no i za wiele z tego się nie da dowiedzieć. Na Banggoodzie znajdziecie wersję tego z panelem słonecznym i to nawet taniej, bo za dwadzieścia jeden złotych. Ja dostałem taką wersję bez panelu. W tej wersji z Banggooda macie jeszcze pilot w zestawie i powinno to świecić tak jak na tym zdjęciu. No to na pewno tak świecić nie będzie, o czym przekonamy się w nocy. Ma tu taki haczyk, możemy to sobie powiesić w namiocie, to jest fajne. Okej, także jak sami widzicie, namiot oświetla to całkiem ładnie, naprawdę ładnie, widać tutaj wszystko. Może niekoniecznie na kamerze, ale ja tutaj wszystko widzę pięknie. Możemy to sobie również przyciemnić do spania, co jest fajne, bo teraz nie razi to jakoś bardzo w oczy, a mimo to jest tutaj w miarę widno. Podsumowując, naprawdę bardzo fajny gadżet. A jak już jesteśmy na kempingu, to nie może zabraknąć ogniska, a w jego rozpaleniu pomóc nam może kolejny gadżet, czyli taka spluwa. Kosztuje to coś około dziewiętnaście dolarów, z kodem rabatowym B G Kuba jeden Kuba zero dwa macie go tam no kilka centów taniej, to nie jest duża różnica. Mamy tutaj na tym napisane, że ma to czterdzieści watów. Wow. Myślę, że teraz jest więcej niż czterdzieści! Łopatki tego są bardzo zaoblone, jak łyżki, i potrafi to wytworzyć silny strumień powietrza. Sama rurka jest metalowa, tak aby nie spaliła się od żaru. Jednakże reszta urządzenia jest już niestety plastikowa i wątpię, aby był on odporny na wysoką temperaturę. No zobaczymy, jak będzie w praktyce. Spróbujmy sobie rozpalić ognisko.
Dobra, następny gadżet mniej kempingowy. Natalia, co my tam mamy?
Tutaj mamy takie coś na siedzonka.
Na siedzonka? Ale tylko na jedno siedzonko.
A, na jedno.
To słabo. To dawaj.
To na które?
Tutaj, na to.
A jak to się zakłada?
Nie wiem. Jak ci się soka podoba?
Dziwne to.
W internecie inaczej wyglądało.
Tak.
No, serio inaczej wyglądało.
Na, na stronie to było ładniejsze i było czerwone przede wszystkim, my takie brązowe dostaliśmy.
Nie pasuje do autka. Trochę.
No nie, no chyba.
A, już wiem, jak to się zakłada. To się wsuwa tam. I to się ten i ten.
No tak, tu ten, ten się robi. W ogóle mam wrażenie, w ogóle mam wrażenie, że to jest robione dla trochę większych siedzeń niż w tym samochodzie, bo tutaj zostaje sporo tego materiału i on się tak zagina, co za chwilę zobaczycie. No dobra, wygląda to w taki <laughs> sposób, czyli dość dziwnie, naprawdę dziwnie. Z przodu jest już trochę lepiej, faktycznie imituje to skórzany fotel. Całość wykonana jest ze skóry. Tutaj w oczy rzuca się jakaś niedoskonałość, a szkoda. Całość jest na razie dość pognieciona, ale to się może jeszcze wyprostuje. I ogólnie wygląda to całkiem fajnie. No dobra, Soka, i co? Jak ci się siedzi na tym?
No jest całkiem wygodnie, ale tutaj widać, że jest wygniecione. Jakby ten kształt, no, no to nie jest do tych siedzeń. To, to nie pasuje.
Za dużo trochę jest, nie?
Mhm, tak, tak. Szczególnie, że podczas jazdy można tak się trochę przesuwać na tym.
Nie wiedzieć czemu na naszym siedzeniu jest flaga Egiptu, ale tego chyba nie rozkminimy. Gadżet ten kosztuje trzydzieści dolarów, więc w sumie to niezbyt tanio, jak na coś takiego. Z kodem rabatowym B G Kuba jeden Kuba dwadzieścia dwa macie go tam troszkę taniej, ponieważ z kodem tym kupicie tą nakładkę za dwadzieścia cztery dolary, czyli jesteście na plusie sześć dolarów. A czy warto, to ocencie sami i wypowiedzcie się w komentarzach. Jak już jesteśmy przy samochodzie, to warto byłoby, żebym pokazał wam jeszcze ten gadżet, który kosztuje czternaście dolarów, a z moim kodem dziesięć. Kod to B G Kuba jeden Kuba trzydzieści cztery. Rozpakujmy to sobie. Jest, jak widzicie, U S B charger with colorful digital voltometer. I działa to w taki sposób, że podłączamy sobie to do akumulatora. Tutaj mamy zamiast gniazdka zapalniczki porty U S B. Dodatkowo pokazuje nam to napięcie naszego akumulatora. I gadżet jest fajny, tylko zamontowanie go wymaga zrobienia dziury gdzieś w desce rozdzielczej samochodu. Tutaj żadnych dziur nie będziemy robić, bo zresztą nie ma na to miejsca, ale możemy sprawdzić, jakie napięcie ma nasz akumulator. W urządzeniu dodatkowo jest jeszcze bezpiecznik. Po przekręceniu kluczyka w stacyjce efekt powinien być taki. I teraz już pokazuję napięcie, które jest akurat w tym akumulatorze, czyli tutaj jest niecałe dwanaście i sześć woltów, czyli tyle, ile powinno być. Maksymalnie skala jest do czternastu i sześć. Na przykład jak jesteśmy teraz na działce, zostawiamy samochód gdzieś tutaj na dworzu, żeby grała sobie w nim muzyka.
To gdy nam spadnie poniżej tych dwunastu i dwa, to wiemy, że już trzeba gdzieś pojechać, żeby akumulator się naładował. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze U S B z Qualcomm Quick Charge'em trzy zero, więc szybkie ładowanie z tego na dwanaście wolt jak najbardziej mamy. Tylko problem jest z montażem tego. Jak za dziesięć dolarów to akurat to jest bardzo fajny gadżet, pod warunkiem, że mamy to gdzie zamontować w samochodzie. Jak wiemy, te wtyczki do gniazdka zapalniczki z portami U S B często się psują, a to jest rozwiązanie trwałe, które wystarczy raz zamontować w samochodzie i mamy tutaj szybkie ładowanie z Quick Charge'em. No i do tego mierzy nam napięcie naszego akumulatora, więc super. Ten gadżet jak najbardziej na plus. Kolejny gadżet to taka oprawka. Jest to oprawka do żarówki, dzięki której każda żarówka może być żarówką smart. Wygląda to w taki sposób, jest naprawdę duże, mogło tu być mniejsze. Spróbujmy to sobie zamontować teraz. Kosztuje to jedenaście dolarów, z kodem B G Kuba jeden Kuba trzydzieści cztery macie to za dziewięć dolarów. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć tak dokładnie, więc, więc dużo wam ten kod nie daje, ale jednak. Zamontujmy sobie to teraz. Ok, a więc wykręcamy sobie żaróweczkę. Wkręcamy żarówkę w to i całość wkręcamy sobie tutaj. Ok, na urządzeniu znalazł się przycisk, za pomocą którego możemy ją wyłączać lub włączać. Służy on też do parowania naszej żarówki z, z urządzeniem inteligentnym. Przez to, że jest to tak wielkie, przynajmniej w moim wypadku nie zmieści się tutaj już klosz niestety, więc to na pewno na duży minus, mogłoby to być mniejsze. Ok, po pobraniu apki na telefon i sparowaniu się z tym urządzeniem, żarówka połączyła się z naszym domowym Wi-Fi i teraz będąc gdziekolwiek możemy ją na przykład wyłączyć albo włączyć. Tylko że czasem działa to z opóźnieniem. I mogę sobie migać, to jest cała magia tego. Mogę sobie również ustawić czas, po jakim ma się na przykład to wyłączyć i to jest fajne, ponieważ wyjeżdżamy sobie gdzieś i ustawiamy sobie, że na przykład wieczorem sama włączyła się jedna żarówka w domu, że ktoś niby jest i to jest fajne rozwiązanie. Ale o wiele lepszym rozwiązaniem jest zainwestowanie w większą ilość takich oprawek i połączenie tego z Google Assistant albo Alexą, bo tak ta oprawka wspiera Google Assistanta i Alexę i możemy za pomocą tego sterować oświetleniem w całym domu. Dla fanów Smart Home naprawdę fajne rozwiązanie. Dobra, następny gadżet kosztuje jedenaście dolarów. Jak za taką sprężynkę jest to dość sporo. Oczywiście z kodem B G Kuba jeden Kuba dziewięćdziesiąt cztery macie go tam za dziewięć dolarów, więc trochę taniej. Ale to i tak jest jakoś drogo. Więc co to urządzenie tak naprawdę potrafi? Jest to w rzeczywistości chwytak. Ja tutaj robię tak, a tutaj się chwyta. Dodatkowo ma to lampeczkę, mała, ale dość mocna dioda L E D, którą włączamy za pomocą tego przycisku. Jakby tego wszystkiego było mało, ma to jeszcze magnes. I załóżmy, że teraz ta śrubka niechcący gdzieś tam nam wpadnie. Teraz nie muszę nawet stosować tego chwytaka, wystarczy, że tam go włożę i śrubka sama chwyci się na magnes. Gdyby to było coś, co nie jest z metalu, również możemy zrobić tak i też to chwycić. Specyficzny kształt tego umożliwia nam chwytanie przedmiotów o naprawdę bardzo nieregularnych kształtach. Całość jest dość solidna, jest to giętkie, fajne. Tego jeszcze ta latarka i magnes daje nam przewagę nad takimi standardowymi chwytakami, stąd też cena.
Ok, następny gadżet kosztuje osiem dolarów, czyli nie za dużo. Niestety nie mam też dla was żadnego kuponu na ten gadżet. Jest to nawilżacz powietrza, który jest w bardzo zdeformowanym pudełku, naprawdę bardzo. Rozpakujmy to sobie. Urządzenie zasilane jest na mikro U S B, którego niestety nie ma w zestawie, bo prawdopodobnie wypadło gdzieś przez to zepsute pudełko. Nie wypadł natomiast zapasowy wkład. Cały zbiornik jest uszczelniony, co jest fajne. I jak widzicie, jest on całkiem sporych rozmiarów. Tutaj w środku jeden wkład już jest zamontowany. Na górze mamy taką płytkę z pleksji, która powinna świecić na różne kolory, więc może nalejmy tam wody i zobaczmy, jak to będzie działać. Ok, po podłączeniu do prądu gadżet działa i to nawet sporo tej mgiełki tutaj daje, naprawdę sporo, ale jakoś w żaden sposób on niestety nie świeci. Żeby gadżet zaczął świecić, należy przytrzymać przez kilka sekund ten przycisk, którym go normalnie włączamy. I teraz jak widzimy, podświetliło się to na kolor biały. Przytrzymując jeszcze raz przycisk, możemy je sobie zmienić na taki kolorowy, no i to już robi jakieś wrażenie. Efekt jest naprawdę fajny. Przytrzymajmy go jeszcze przez chwilę. Teraz całkowicie gaśnie. Więc są tylko te dwa tryby, także jest biały i taki tęczowy. Wygląda to całkiem fajnie. Samej mgiełki też daje naprawdę dużo. W porównaniu do takiego taniego nawilżacza z Biedronki, to tej mgiełki jest tutaj dwa razy więcej. Ciężko mi wam to pokazać w tym świetle, ale efekt jest naprawdę spoko. Ok, następny gadżet kryje się w tej kopercie, zanim wam go pokażę. Powiem, że jest on dość drogi, ponieważ aż osiemnaście dolarów. Z kodem B G Q B jeden Q B czterdzieści pięć już trzynaście. No i co my tutaj tak w zasadzie mamy? Jest to nic innego jak znikopis o rozmiarze dziesięć i pół cala. Otwórzmy to sobie. Ok, tak się to prezentuje. Do tego mamy jeszcze aż dwa rysiki, co ciekawe. Skasujmy sobie to, co tutaj jest. Tylko coś nie do końca to działa. Dobra, tu jest blokadka, gdy ją przesuniemy, możemy już usuwać to, co jest tutaj narysowane. W tym miejscu wkłada się trzywoltową baterię C R K. I magia tego znikopisu jest taka, że jest on dwustronny, co ciekawe. Po jednej stronie większy, po drugiej stronie mniejszy. Mam tutaj też dwa przyciski do usuwania, e, zamalunku z obydwu stron. Możemy usunąć na przykład tylko z jednej, co jest ciekawe. Na minus na pewno jest fakt, że mogę po tym rysować nawet paznokciem i przez to może się to nam łatwo brudzić, dlatego usuńmy to sobie. No okej, i jak widzimy, jedna strona jest całkowicie zielona po zamalowaniu. Oczywiście nie całym, bo w całości mi się tego nie chciało zamalowywać. Natomiast gdy to obrócimy po tej większej stronie, mamy już wiele kolorów i jest to fajne, naprawdę super to wygląda. Teraz na przykład przekręciłem ten przycisk, więc nie zmażę tego, mogę sobie to zmazywać zarówno z jednej strony, jak i z drugiej, to się nam nie zmaże. Dopiero gdy przestawimy tą blokadkę, możemy usunąć zarówno z jednej, jak i z drugiej. Gadżet spoko, gdy potrzebujemy sobie coś szybko zapisać, nie musimy marnować papieru. Przydatna rzecz do takich szybkich notatek. Minus to tak jak już wam mówiłem, że możemy po tym rysować na przykład palcem, to się Brudzi, jak sami widzicie. Zobaczcie, pa paznokciem wystarczy po tym przejechać, żeby to się zaczęło rysować. Więc też na plus, jeśli zgubicie sobie rysik, no ale wystarczy tutaj, tak jak widzicie, mocniej dotknąć palcem i to się nam stempluje. Także taką notatkę jest łatwo pobrudzić, to jest na pewno na minus. Ale ogólnie gadżet bardzo mi się podoba i podoba mi się fakt, że jest to obustronny. Pierwszy raz widzę znikopis, który jest obustronny, bo kolorowe znikopisy to już żadna nowość. I na pewno gadżet jest na duży plus. Na plus na pewno jest również grubość tego, ponieważ jest to naprawdę cieniutkie. Ktoś może powiedzieć, że no kartka jest cztery razy cieńsza, nawet więcej, ale kartka jest jednorazowa. Okej, a więc pora przejść już do ostatniego gadżetu, który kosztuje dziesięć dolarów. Także ta klawiaturka jest tańsza niż ten znikopis, dziwne, nie? Z kodem rabatowym B G Q B N Q B dwadzieścia dziewięć macie go za dziewięć dolarów, więc o jeden dolar taniej. Co nadal daje prawie cztery złote, więc możecie z tego skorzystać, jeśli będziecie to kupować. Jeśli chodzi o ten gadżet, to jest to klawiaturka, którą możemy użyć na przykład do telewizora ze Smart T V. Do komputera raczej zbyt praktyczne to nie jest. Wyróżniamy dwa typy takich klawiaturek na Bluetootha oraz na pastylkę, którą po prostu wkłada się w port U S B. Jak będzie w tym wypadku, za chwilę się przekonamy. Rozpakujmy to sobie. W zestawie mamy kabelek mikro U S B do ładowania. Jeśli chodzi o samą klawiaturę, to jest ona naprawdę bardzo potężna. Testowaliśmy już takie gadżety, ale nigdy nie mieliśmy klawiatury z aż tyloma przyciskami. Zazwyczaj w takich urządzeniach stosuje się klawisz F N i jeden klawisz może pełnić rolę dwóch. Ta klawiatura jest praktycznie pełnowymiarowa. Klawisz F N również się znalazł i na przykład Enter może nam pełnić funkcję klawisza Ctrl, Alt plus Delete razem z F N-em. Tak czy siak jest to prawie pełnowymiarowa klawiatura. Mam na niej masę klawiszy. Tego klawisze dodatkowe wyszukiwania, internetu, menu głównego. Po drugiej stronie jest na przykład przycisk poczty, wyciszania, czy przycisk play pauza. Mamy też joystick z przyciskiem OK, strzałką góra, dół, lewo, prawo. Po drugiej stronie mamy identyczny, tylko że służy on do przewijania i podgłaszania. Na środku tego joysticka jest przycisk play pauza. Na górze urządzenia znalazł się jeszcze przycisk R i L, które wykorzystywane są między innymi w grach na T V Boxy. To co słuchajcie, zobaczyłem po otworzeniu tej klapki jest bardzo ciekawe i już wam to pokazuję. Mamy tutaj zwykłą baterię akumulatorek, ale możemy także tą baterię wyjąć i włożyć na przykład dwa paluszki, <laughs> więc to jest naprawdę super. Tutaj jest też pastylka do urządzenia, którą wpinamy do portu U S B, czyli działa to na pastylkę, nie na Bluetootha, więc telefonem na przykład tego nie połączymy, a wielka szkoda. Ok, z racji tego, że nie mam tutaj żadnego T V Boxa, pokażę wam to na przykładzie komputera. Jeśli chodzi o podświetlenie tej klawiaturki, bo jak widzicie jest ona podświetlana na zielono, ale kolor możemy sobie oczywiście zmienić. Klawiaturka też sama się wygasa, ale wystarczy dotknąć do touchpada i już się zaczyna świecić. Fajnie, bo oszczędzamy dzięki temu baterię. Aby zmienić kolor podświetlenia, przytrzymamy przycisk F N oraz przycisk zamknąć nawias. Mamy do dyspozycji jeszcze na przykład niebieski, taki turkusowy. Tutaj kolorki same będą nam się zmieniać. Dalej mamy jeszcze bez podświetlenia, czerwony, zielony i to już wszystko. Sama wygoda wpisywania tutaj różnych wyrazów nie jest jakaś szczególnie duża, ale też pewnie dlatego, że nie jestem do tego przyzwyczajony. Zdecydowanie bardziej wolę taką zwykłą klawiaturę. No ale musimy brać pod uwagę, że to ma nam służyć do T V Boxów, aby po prostu nie musieć wszystkiego wpisywać pilotem. Tutaj mamy pełnowymiarową klawiaturę, która jest kompatybilna z Android T V. Do tego jeszcze fajnie, że mam tutaj tego touchpada. Są też przyciski do lewego przycisku myszy, prawego przycisku myszy, więc to na pewno na duży plus. Fajne jest też, że gdy rozładuje się nam bateria i nie możemy akurat tego naładować, możemy sobie w to włożyć dwa zwykłe paluszki. I to też na pewno na ogromny plus. No dobra, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że gadżety wam się spodobały. Jeśli tak i chcecie więcej tego typu filmów, koniecznie proszę łapką w górę, bo mam już przygotowanych gadżetów na następne dwa odcinki, więc zostawiajcie łapki, a będzie takich odcinków na pewno więcej. Zaglądajcie też do opisu, macie tam wszystkie potrzebne linki i kody rabatowe.
A na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.